Cześć, Roken z tej strony, witam was bardzo serdecznie po długiej, długiej przerwie. Jak widzicie po materiale kontynuuję swoje zmagania w Diablo dwa Resurrected.
Naszym wrogiem jest demoniczna królowa która przeciągnęła członkinie zakonu w złą stronę i zbezcześciła
Natomiast cóż, nie oszukujmy się, no nie mam tempa, na które e, zasługuje ta gra.
To nie wróży nam nic dobrego.
E, niestety, brakuje mi bardzo czasu. Mm, a gdy już gram, to ze względu i na sentyment trochę i też taką swoją naleciałość, e, zamiast spędzić, raszować, robić co do mnie należy, to siedzę, zwiedzam. <laughs> Mimo że widziałem to wszystko po milion razy. No ale cóż. Um, natomiast progres jest. Udało się skończyć normal, co jest po miesiącu prawie, co jest dosyć wstydliwe, no ale cóż. Um, jestem w Nightmare'ze. Oczywiście ja grałem w taki sposób dosyć no zły, bo zamiast skupić się na przeraszowaniu jak najszybciej normala i ewentualnie podfarmieniu się potem na pierwszym akcie e, koszmaru, Nightmare'u, nazwijcie to jak wolicie, czy po polsku, czy po angielsku, mm, co jest rozsądniejszym rozwiązaniem, bo tak naprawdę pierwszy akt można początek pola i jaskinie biegać bez końca, a potem też do wieży, do Baronowej. Exp leci niesamowicie, zwłaszcza na elitach w Baronowej, w wieży, e, po drodze do Baronowej. E, a w związku z tym w zasadzie robienie tego podstawowego poziomu trudności dokładnie nie ma większego sensu, chyba że chcemy sobie poprzypominać co i jak, albo z sentymentu, tak jak właśnie ja to zrobiłem. Natomiast z drugiej strony ja też w, na tym podstawowym poziomie trudności sporo czasu poświęciłem jednak na farmowanie jakichś run, składanie przedmiotów i tak dalej. E, mogę się pochwalić złożonymi w zasadzie wszystkimi e, słowami runicznymi, tymi takimi po, naprawdę podstawowymi, mm, które pozwalają w zasadzie przejść przez Nightmare e, każdą postacią, e, nawet z najbardziej idiotycznym buildem. Także no jest to, jest to duży sukces na pewno. O, brakuje mi w zasadzie tylko tarczy z czterema soketami, no ale wiadomo, że to jest kwestia mm, raczej, raczej końcówki Nightmare'u, albo nawet raczej jeszcze prościej na Hellu. I w zasadzie też potrzebne są statystyki, między innymi tarcza wymaga sto pięćdziesiąt chyba sześć siły, z tego co pamiętam, co przy czterdziestym, między czterdziestym a pięćdziesiątym levelem inwestowanie takiej ilości punktów w siłę no jest raczej problematyczne, bo, bo vitality, czyli punkty życia, zawsze zdają się ważniejsze, zwłaszcza kiedy raszujemy, bo kiedy raszujemy, to po prostu lecimy na pałę, staramy się bić tyle mobów, ile się da po drodze. Um, no i wtedy te H P ki faktycznie się przydają na jakieś gorsze momenty. Mm.
No i tak, potem zrobiłem respec i, i zapomniałem przecież, że teraz z shiftem, e, jeżeli klikniemy na statystykę, to dodaje, dodajemy wszystkie punkty statystyk na, na dodaną statystykę na raz. Więc pierwszy respec zmarnowałem, wbijając dwieście trzydzieści siły <laughs> na mojej postaci. Z początku byłem gotów w akcie desperacji mm, zrobić ten Nightmare po prostu postacią z taką ilością siły, się specjalnie przejmować w końcu. Mm, no asasynka na pułapki, tak, na, na lighting jest e, o tyle, że tak powiem, elastyczną klasą buildem, że bez problemu byłbym w stanie przecież e, jakiś ten, jakoś ten Nightmare skończyć. My, my mam obawy co do drugiego, drugiego bossa, tak, czyli bossa na koniec drugiego aktu, bo tam mamy bardzo ograniczoną przestrzeń. Podejrzewam, że tak niska ilość punktów H P kończyłaby się kilkoma czapami przynajmniej. Trzeba byłoby kombinować z tam portalami. No, no myślę, że nie byłoby to przyjemne doświadczenie. Natomiast pomijając to, reszta w zasadzie gry jest jak najbardziej do zrobienia, do ukończenia. Nawet z tak durnymi statystykami, więc byłem gotów. W zasadzie nawet robi, zrobiłem parę runów do, do Baronowej na Nightmarze, bo też tam potrzebowałem jeszcze runy Sol i kilku innych pierdoletów, więc zrobiłem taką postacią, tak? Mając dwieście trzydzieści siły i, i, i tam niecałe trzysta H P i dało radę, więc generalnie Nightmare to jeszcze nie jest ten poziom trudności, który, który wszystkich interesuje. Wiadomo, że dopiero Hell, piekło, tak, jest tym ostatecznym wyzwaniem i zmierzeniem się z Belzebubem w pełnej jego krasie. Więc no siłą rzeczy się tak bardzo tym nie przejmowałem i w zasadzie można było pewnie to zrobić. Na szczęście stwierdziłem, że w sumie mam przecież respec też z Nightmare'u, który mogę wykorzystać. Planowałem go zostawić sobie awaryjnie na czarną godzinę, natomiast na Hellu przecież znowu zrobię jaskinię, co nie jest specjalnie dużym wyzwaniem i myślę, że ten trzeci respec sobie odblokuję w razie co. Mm, więc stwierdziłem, że machnę ręką, wziąłem respec z Nightmare'u, złożyłem postać jak należy i gra mi się teraz bardzo przyjemnie. Eee, Trapasin, czyli Assassin złożony na pułapki, na lighting. W zasadzie, zresztą chyba tutaj gdzieś w materiale filmowym w tle zobaczycie, bo natknąłem się w jedynym chyba możliwym miejscu, gdzie, gdzie jest to możliwe na pierwszym akcie, na Elitę z Lightning Resistem i ten build na tym etapie ssie po prostu. E, totalnie. Mm, natomiast no, docelowo on jest składany tak, że nasz N P C po prostu z tymi elitami, które jakiś tam Lightning Res mają, rozprawia się samodzielnie, a w zasadzie tych mobów jest relatywnie mało w grze. Dużo więcej jest mobów jednak z odpornościami zamiennie na ogień albo na zimno, e, jakiś dodatk- i jakimiś tam większymi lub mniejszymi na drugi żywioł, tak? Zwłaszcza tutaj mówię o najwyższym poziomie trudności, bo na Nightmare'ze jest tak, że elita ma jakąś odporność, natomiast na Hellu, czyli na piekle, W zasadzie elita ma gwarantowaną jedną odporność na żywioł, a może mieć nawet dwie, kiedy jest naprawdę wredna, więc tutaj <clears throat> jest to na pewno dla mnie zmartwienie na przyszłość, natomiast no trapasin, z tego co czytałem, jest właśnie tyle fajnym buildem i, i że, że ten lighting owszem jest, ale nie pojawia się na tyle często, zwłaszcza w lokacjach, które się farmi e, tym buildem i tą postacią na Hellu, by się tym specjalnie przejmować. Także ja się nie przejmuję, myślę, że, że będzie wesoło. Nie mogę doczekać się Hela, by wreszcie zacząć bawić się w Diablo tak jak należy. Natomiast no, został mi jeszcze drugi, trzeci, czwarty i piąty akt e, koszmaru. Przy tempie, które mam... Kumpel się wczoraj ze mnie śmiał, nie wiem, może pamiętacie Ruska z jakichś tam moich dawnych filmów z Diablo trzy, które zagrywaliśmy, zwłaszcza hardcore. Mm, kumpel Rusek się właśnie ze mnie śmiał strasznie, że mówi: stary, ja zrobiłem cały trzeci akt w czasie, kiedy my sobie gadamy, a ty mówisz mi, że zajęło ci miesiąc zrobienie <laughs> całego normala. Mówię, wiesz, no takie jest życie, no wracam z pracy, obiecuję sobie dzisiaj, choćbym miał, kurde, choćby skały srały, będę najbardziej zmęczony człowiek na świecie, usiądę, zrobię, przejdę ten akt, chociaż jeden, coś zrobię. Potem przychodzę do domu, idę na spacer z młodym, wracam i siadam na kanapie już po obiedzie, po położeniu dziecka spać. Mówię sobie, nie, pierdzielę, nie dam rady, choćby nie wiem co. I w rezultacie kończy się to oglądaniem Netflixa albo po prostu godziną przesypiania, czy dwiema godzinami przesypiania na kanapie, aż wreszcie stwierdzę, dobra, kapitulacja, idę spać. I tak to niestety wygląda. Ech, takie jest los, życie, los i życie człowieka ciężko pracującego. Niestety. Natomiast e, ostatnio mi się trochę, troszeczkę udało. Um, nie wiem, jakieś takie przesilenie chyba to takie jesienne minęło wreszcie. Organizm się zaadaptował do nowych godzin, kiedy jest widno ciemno i tego, że robi się coraz e, wcześniej ciemno i to w sensie, że mamy, wstaje się człowiek rano, jest ciemno i, i wychodzi z pracy i w zasadzie robi się ciemno albo już jest ciemno. I, i jakiś taki złapałem drugi bieg po prostu i udało mi się dwa czy trzy dni pograć, faktycznie dociągnąć, po, porobić te przedmioty, dociągnąć do końca e, normal, zabić tego bala, co zresztą nie było specjalnie skomplikowane. No i cóż, i, i jestem. Zacząłem, zrobiłem pierwszy akt e, Nightmare, co zresztą tutaj zobaczycie na końcu. E, pewnie wam wrzucę samą walkę z bossem, ona nie jest długa, bo trapasin naprawdę szybko się rozprawia. O dziwo, to jest generalnie build, który potrzebuje chwili, by rozkręcić damage, ale kiedy już to wszystko siądzie, to bardzo ładnie i sprawnie radzi sobie z większością niemilców, chyba że mają Lightning Res. To jest dramat, wtedy taką elitę po prostu skipuję, trudno, szkoda. To jest przynajmniej z pół bara expa, a można to odrobić na traszu w razie co. Albo gdzieś farmiąc, zwłaszcza że ja mam zwyczaj generalnie lokacje, które są dobre na każdym akcie, przynajmniej dwa trzy razy pofarmić, licząc na to, że coś tam wydropi. Między innymi wybieram się właśnie do, do, do kanałów zaraz na drugim akcie i tam będę też pewnie ze dwa trzy rany zrobię. No bo tam zdarzają się fajne rzeczy czasami.
Um, no i cóż, w zasadzie zbliżam się do wyznaczonej sobie osobiście granicy dziesięciu minut, ponieważ nie chciałbym, żeby te materiały były dłuższe. Raz, że y, mam mało czasu, więc też render tego wideo w cztery K i tak dalej y, swoje zajmuje, a dwa, że też nie chciałbym przynudzać, wydaje mi się, że dziesięć minut to jest optymalne do przełknięcia. Mm, dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw, jak tam y, moi zagorzali, zwłaszcza widzowie hardkorowcy hack and slashy, e, sobie radzą. Jest Last Epoch, cały czas wisi, e, wiem, pamiętam. Muszę wreszcie usiąść też, oderwać się na chwilę od Diablo i w Last Epoch pograć, zacząć. Tam się dużo rzeczy pozmieniało, widziałem, że było parę jakichś patchy e, od sierpnia. Jest sporo nowych rzeczy, trzeba to wszystko ogarnąć. Także Last Epoch gdzieś, gdzieś się na, na przełomie listopada pojawi na pewno. Nie w serii, ale w jakimś takim materiale pewnie obszerniejszym, czyli u mnie to znaczy trzydzieści do czterdziestu minut, e, gdzie trochę tam pogadam, zobaczę, co się zmieniło, postaram się to jakoś sensownie omówić. A jeżeli chodzi o dziś, to będzie wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję wam za uwagę i tak jak wspomniałem, piszcie w komentarzach, jak wam idzie w Diablo. Kto, czy, ktoś, czy ktoś w ogóle gra z was hardcore? To jest na przykład dobre pytanie. Jestem ciekaw, czy znaleźli się masochiści, którzy przy drop rate'cie, do którego nas przyzwyczaiło Diablo trzy, sprawia, że Diablo dwa wyda- może się wydawać wręcz istą katorgą.
Ze śmiercią ci do twarzy, Adolfie.
<laughs> Do tego grałem jeszcze hardcore, dajcie znać. I cóż, nie przeciągam. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Cześć.